Nadzór. Stąd jesteśmy tutaj dzisiaj z panem prezydentem Rafałem Trzaskowskim, z panią przewodniczącą Rady Miasta Stołecznego Ewą Malinowską-Grupińską i oczywiście z gospodarzem całego tutaj tego terenu, między innymi oczywiście panem prezesem Jerzym Lejkiem, prezesem Metra Warszawskiego. Chcemy jakby pokazać państwu, co my tutaj ciekawego robimy, bo już wcześniej się tutaj spotykaliśmy i możecie sami ocenić, jak, jak to się prezentuje, jak tutaj robota postępuje. A ja jeszcze powiem wam od razu, że po zakończeniu konferencji będzie wycieczka busikami na punkt widokowy, więc będzie tutaj coś jakby safari na Karolinie. Ostatecznie są wakacje, czas wycieczek i przygód, także dzisiaj jeszcze taka atrakcja was czeka. A ja już przekazuję głos panu prezydentowi, Rafał Trzaskowski, bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Jesteśmy na budowie stacji postojowo-technicznej tutaj na Karolinie. Byliście Państwo tutaj ponad pół roku temu. Widzieliście Państwo moment wmurowania kamienia węgielnego, kiedy prace się zaczynały. Przez te miesiące olbrzymi postęp na czterdziestu hektarach, ponad trzydzieści budynków, takich jak ten, który tutaj widzimy, dlatego że ta stacja jest konieczna po to, żeby móc obsługiwać drugą linię metra, ale również szykujemy się na trzecią linię metra. W tej chwili wszystko obsługuje stacja postojowa na Kabatach. Konieczne było stworzenie kolejnej stacji. Bardzo się cieszę, drodzy Państwo, że ta stacja w takim tempie powstaje, że będzie zgodnie z zapowiedziami gotowa w dwudziestym szóstym roku. Tak samo jak kolejne trzy stacje metra, bo tutaj też właśnie ruszają, ruszają, rusza budowa, ruszają dwie tarcze o imionach Anna i Krystyna, które właśnie wkrótce rozpoczną drążenie tego ostatniego odcinka drugiej linii metra, tak jak to było obiecywane. Trzy nowe stacje Lazurowa, Chrzanów i właśnie Karolin zostaną zbudowane, tak jak mówiłem, do dwudziestego szóstego roku. Też bardzo się cieszę, że w tych ostatnich latach trochę rzutem na taśmę udało się pozyskać miliard złotych z unijnego budżetu na dokończenie drugiej linii metra, bo nie było to wcale oczywiste, dlatego że Komisja Europejska postanowiła przez długie, długie miesiące nie kwalifikować metra jako transportu szynowego, ale udało się to wytłumaczyć pani prezydent Komisji Europejskiej i pani przewodniczącej Ursuli von der Leyen i w związku z tym to, to dofinansowanie do nas trafiło. To też nam pozwoliło rozpocząć prace projektowe nad tym pierwszym odcinkiem trzeciej linii metra. Te prace projektowe się toczą i również w tej chwili przygotowujemy się do prac koncepcyjnych. Miejmy nadzieję, że wyłonimy w przetargu, bo zgłosiły się firmy prac projektowych czy tych przygotowujących na czwartą linię metra. W związku z tym, drodzy Państwo, dużo się dzieje. Drugą linię kończymy, tak jak Deklarowałem to do dwudziestego szóstego roku. Prace projektowe nad trzecią trwają, prace koncepcyjne nad czwartą się niedługo zaczną, dlatego że chcemy być gotowi na to, żeby móc kontynuować nasze prace nad metrem. Zawsze o tym mówimy, że to oczywiście zależy od unijnego finansowania, ale miejmy nadzieję, że w tym kolejnym budżecie Unii Europejskiej znajdą się również pieniądze na, na finansowanie metra, które ma absolutnie kluczowe znaczenie dla miasta stołecznego Warszawy. Drodzy Państwo, po zakończeniu prac nad drugą linią metra mieszkańcy Bemowa będą mogli dojechać do centrum w dwadzieścia minut. To również zapewni lepszą komunikację z centrum mieszkańcom okolicznych miejscowości, tak jak na przykład Ożarowa Mazowieckiego, a sieć wtedy liczyć będzie czterdzieści sześć kilometrów i czterdzieści dwie stacje. Jak zwykle, drodzy Państwo, dbamy o środowisko. Tu będzie mnóstwo zieleni, również gospodarka w obiegu zamkniętym, czyli oczyszczalnia ścieków, filtry, wszystko zgodne z tymi najnowszymi trendami, które, które są dla nas bardzo istotne po to, żeby zapewnić, aby miejsca tego typu oszczędzały energię, żeby były jak najbardziej zielone, bo walka z ociepleniem klimatycznym jest dla nas absolutnym priorytetem. Cieszę się, że prace postępują. Sami będziecie Państwo mogli to ocenić, ile się tutaj zdarzyło przez te ostatnie miesiące. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję i zapraszam panią przewodniczącą Rady Miasta Stołecznego Warszawy, Ewę Malinowską-Grupińską.
Szanowni Państwo, żeby coś dobrze działało, jakaś inwestycja, to wszyscy doskonale wiemy, że bardzo ważne jest zaplecze, ale bardzo rzadko możemy zobaczyć to zaplecze, więc bardzo się cieszę, że tak licznie Państwo dzisiaj tutaj przyszli, bo mi się wydaje, że to jest właśnie ogromnie ciekawe i ogromnie ważne, jak wygląda to za kulis. Jesteśmy właśnie w takich kulisach tej wielkiej inwestycji. Ja nie muszę Państwu mówić, nie będę powtarzała, jak ważny jest dla nas transport publiczny. Wiadomo, czyste powietrze, szybsze przemieszczanie się po Warszawie, mniejsze korki. Same zalety. Co tym, co jest problemem, to są pieniądze. Pan prezydent powiedział o miliardzie, który został pozyskany z Unii Europejskiej, ale chciałabym do tego tematu wrócić, bo wydaje mi się to niesłychanie istotne. Mówiliśmy o tym podczas ostatniej sesji absolutoryjnej. To, że Unia Europejska zmieniła zdanie i dała pieniądze na transport szynowy, to jest skutek tego, jak Polacy zareagowali na wojnę w Ukrainie. Także w jakiś sposób zawdzięczamy to, przepraszam, szukam tu wzrokiem pana prezydenta, oczywiście wielka praca pana prezydenta, który musiał to Wskazać, jeździć, pokazywać, przekonywać, ale wielka, wielkie serce warszawiaków okazało się drogą do naszego sukcesu. Więc chciałabym tutaj podziękować jeszcze raz warszawiakom za to, co się stało ponad dwa lata temu i jak bardzo wspierali naszych sąsiadów ukraińskich zaatakowanych przez reżim rosyjski, ale w jakiś niebywały sposób okazało się, że ma to dodatkowe skutki. Wszystko jest na tym współczesnym świecie połączone, wszystko jedno z drugiego wynika. Warto działać dobrze. Niekiedy okazuje się, że jest skutek jeszcze taki dodatkowy.
Bardzo dziękuję, proszę Państwa. Trzymamy kciuki za dalsze postępy na tym placu budowy i, i nie tylko tutaj, za całą inwestycję. I z naszej strony to jest tyle. Czekamy teraz na pytania Państwa. Po Państwa lewej stronie mikrofon się już objawił. Zapraszam. Oczywiście zachęcam jak zwykle do pytań dogłębnych w temacie dzisiejszej konferencji. Bardzo proszę.
Tomasz Kubat, Radio Z. O, przepraszam, za głośno się niesie po tej hali. Ja mam pytanie poniekąd związane z dzisiejszą konferencją. To znaczy dzisiaj jest jeden z najbardziej upalnych dni od początku roku w Warszawie. Metro ma pomóc jakoś ograniczać zwiększanie się temperatury w mieście, ale czy jest jakiś inny, bardziej doraźny pomysł na teraz, żeby te upały łatwiej warszawiacy mogli przeżyć?
Drodzy Państwo, no, przede wszystkim przy takich okazjach trzeba przez cały czas przypominać, że to się nie dzieje znikąd. To, że mamy tego typu temperatury, to, że mamy tak zmienną pogodę, to, że mamy deszcze ulewne, a później upały już tak wcześnie, to oczywiście efekt zmieniającego się klimatu. My prowadzimy w Warszawie mnóstwo działań po to, żeby temu przeciwdziałać. Oczywiście w kontekście tych nagrzewających się ulic najważniejsze są wszystkie inwestycje, które dotyczą zazieleniania miasta stołecznego Warszawy. My to robimy przez cały czas. Sadzimy drzewa gdzie się da, sadzimy zieleń gdzie się da. Nawet w tego typu obiektach dbamy o to, żeby one były jak najbardziej zielone, dlatego że po prostu zieleń pochłania ten upał. Wystarczy porównać temperatury na ulicach, kiedy udało nam się tam posadzić drzewa, często wbrew opiniom poprzedniego konserwatora, i okazuje się, że wtedy temperatury są o dziesięć stopni niższe. Natomiast oczywiście również będziemy prowadzili działania doraźne. W momencie, kiedy się pojawiają upały, my stawiamy kurtyny wodne. No i oczywiście przez cały czas jesteśmy w dialogu z mieszkańcami, bo w takie najbardziej upalne dni trzeba przede wszystkim dbać o siebie, pić jak najwięcej wody, a dla osób starszych jednak zalecamy pozostawanie w domu albo w cieniu i głośno trzeba przez cały czas o tym mówić, bo rzeczywiście wszystko wskazuje na to, że takich upalnych dni przez te najbliższe tygodnie i miesiące jeszcze będziemy mieli całkiem sporo.
Proszę Państwa, mam wrażenie, że wszyscy chcą już jechać na górkę, panie prezydencie, bo nie widzę więcej pytań, a w związku z tym, a jeszcze jedno, zapraszam.
Jeszcze jedno. Mogę mieć jeszcze jedno pytanie dotyczące wprowadzenia strefy czystego transportu, bo to już za chwilę. Czy miasto jest do tego przygotowane chociażby w takim sensie, że będzie mogło sprawdzać już, czy te samochody, które wjeżdżają, mogą wjeżdżać, czy są jakieś inwestycje w kamery, w służby miejskie, które będą to sprawdzać?
Drodzy Państwo, są jasne parametry, w związku z tym strażnicy miejscy zawsze mogą sprawdzić w cepiku, czy dany samochód może wjechać do strefy, czy do strefy nie może wjechać. Tu przy tej okazji chciałem powiedzieć, że nie są konieczne do tego nalepki. Oczywiście jak jest nalepka, no to sprawa jest jasna, ale nawet bez nalepek łatwo to potwierdzić. Przypominam Państwu, że po pierwsze to nie dotyczy pojazdów warszawiaków i firm, które są zarejestrowane w Warszawie, dlatego że tutaj jeszcze będzie obowiązywał okres przygotowawczy przez cztery najbliższe lata. Natomiast rzeczywiście będzie obowiązywał te wszystkie samochody, które są, przyjeżdżają do nas spoza Warszawy i strefa zacznie funkcjonować i oczywiście sukcesywnie będziemy to sprawdzać. Na początku po prostu rozmawiając z kierowcami, bo tego typu przyjmujemy założenie, żeby najpierw przez te pierwsze tygodnie i miesiące przede wszystkim tłumaczyć. Przypominam też Państwu, że w tych przepisach, które przyjmujemy, jest możliwość kilkukrotnego wjechania do strefy w sytuacjach nadzwyczajnych. Także tak, jesteśmy gotowi. Zaczęliśmy też pracę już wiele, wiele miesięcy temu na temat kampanii, która będzie o tym informować i oczywiście o znakowaniu samej strefy w, <clears throat> w terenie, tak żeby wszyscy wiedzieli, gdzie ta strefa jest.
Jeszcze jedno pytanie, bardzo proszę.
Raz, raz. Jakub Szyda, Raport Warszawski. Na początku tej inwestycji wspominano, że ta stacja będzie także wspierać inwestycje budowy trzeciej linii metra. Czy ten pomysł jest nadal podtrzymywany, czy nadal jest aktualny?
Tak, ja tym, o tym powiedziałem na samym początku w moim wystąpieniu, że w tej chwili obsługujemy wszystko z Kabat, natomiast ta stacja jest potrzebna do tego, żeby obsłużyć drugą linię metra, zwłaszcza te dodatkowe stacje, jak ona będzie gotowa, ale również posłuży do tego, żeby obsłużyć trzecią linię metra, jak ona będzie gotowa. Także potwierdzam, Karolin będzie obsługiwał nie tylko drugą stację metra, ale również trzecią.
Szanowni Państwo, to na tym etapie bardzo serdecznie dziękuję. Jeszcze ewentualnie nagrania indywidualne. Oczywiście jest też pan prezes do waszej dyspozycji. Dziękuję pani przewodniczącej i panu prezydentowi.
Dziękujemy Państwu bardzo.